Ja latam i szukam. O. Coś takiego po dwadzieścia. Może płotka. Prędzej. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No jak? Tu spinem zarzucić i spróbować. O! <laughs> Wpadło. Trzy bitcoiny. Dziękuję ślicznie. Kurde, dobra nuta. <laughs> Panie kochany. Ej, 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 nie spadaj mnie to. Zaraz to olejemy sprawę i rzucimy wszystko kurczę na lipienia tutaj. Jak ja bym chciał tutaj blaszko pocisnąć. Nie no, fajna muza, kurnia. Tak między tymi... O, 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 może coś ten deseń, nie? No panie kochany. Dobre. No takich tych kamieni to kurczę pełno, że to lipień musi siedzieć w takim miejscu. To nie ma bata, że nie siedzi. Mamy kurczę szczyt. To jak pierdzielnie, mam nadzieję, na blachę, to ino taki jak trzeba. O! O! No nie mów, że to lipień jeszcze mi hamulec odpalił. Nie mówcie. O, to chyba jest lipień. piętnasta dwie. Ale czy to będzie taki, co trzeba? Zobaczymy. O, tak. <laughs> Tak jest, cztery trzysta. To jest nos Tigera i Pawła, kurczę, zajebiście. <laughs> Tak jest. Mam nosa. Zajebiście, zajebiście. Zajebiście, kurde, śliczny, ponad cztery. Takiego właśnie chciałem. Eee, takiego właśnie chciałem. Widzowie moi kochani. Kolejny marker. Oj, będzie się działo. Eee, lipień. czternasta chyba zero dwa. Bra, wróć czternasta zero dwa. Zapiszemy klip.